Walka będzie o produkty i walka będzie o zastosowania, a niekoniecznie o modele. Zgadzam się z tym. No kurczę, OpenAI chce zrobić swoje social network i zdaje się, nawet podali informację, że są już jakieś wersje testowe tego środowiska. Sam Altman chodzi po rynku i zbiera feedback dotyczący tego rozwiązania, więc no brzmi to całkiem ciekawie, prawda? Jeżeli mają miliony użytkowników w czacie, gdzieś będą ich jeszcze angażować do sociali. No właśnie ciekawe, jakby taki social mógł wyglądać, prawda?
Mhm.
Wiesz, Meta ma swojego Facebooka i swoje modele, X ma swoje XAI, swoje modele Groka. No na pewno jest pokusa gigantyczna. Widać też, to dzisiaj pokażę, że OpenAI chyba idzie na zakupy, więc no to jest bardzo ciekawe.
Ciekawe. Wiele firm się sparzyło na social media, chociażby Google. Pamiętamy Google Plusa, nie wiem, czy Robert pamiętasz. Generalnie skończył tak, że się tam po prostu tworzyło profile, żeby dodać linki dla SEO
Pamiętam. Mhm.
i indeksować linki chyba, bo też dobrze indeksowały. <laughs> Tak.
Tak, ale to w naszej bańce akurat było takie zastosowanie.
Było coś takiego.
Damian, ale teraz jakby zastanowić się jeszcze dosłownie 30 sekund nad tym, bo to jest ciekawe. Jak to pójdzie grubo, to naprawdę może być bardzo ciekawie. Microsoft jako inwestor, partner i pewnie jakby najbliższa firma dla OpenAI ma LinkedIna. Zdaje się, LinkedIn jest Microsoftu, prawda?
Mhm.
Ma też GitHuba, gdzieś tutaj zaraz pokażę, o co chodzi z tym GitHubem, co tutaj się dzieje. No ale chyba Microsoft nie charakteryzował się, nie miał nigdy w przeszłości jakiegoś takiego social media, prawda? No mieli Skype'a, no ale to jest coś innego. Ja nie przypominam sobie, żeby Microsoft gdzieś brylował w tym obszarze. Nie wiem, czy ty pamiętasz coś? Jakiś produkt Microsoftu?
Microsoft ma nieoczywisty social media pod nazwą GitHub.
No właśnie GitHub tak, no i LinkedIn tak.
Tak.
Chyba LinkedIn jest Microsoftu, tak mi się kojarzy.
Tak.